Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Król, a to jest mój kanał Krzysztof Maluje. Chciałem się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami na temat rynku malarskiego. Jako początkujący mam prawdopodobnie jeszcze świeże spojrzenie. Jako osoba niedoświadczona po prostu jeszcze nie przywykłem do tego, jeszcze nie traktuję tego jako coś normalnego. Porównamy rynek europejski i rynek polski. Zapraszam. Zacznę od tego, że czasami mam sen, po którym znaczy nad ranem najczęściej, kiedy jeszcze tak pół śpię, a już mam wstawać, już się zaczynam budzić, jakiś obraz mi zostaje w głowie i no ja nie zapamiętuję szczegółów tego obrazu, bo to jest za krótko, za słaby sygnał, ale czasami zapamiętuję jakąś główną, nie wiem, myśl przewodnią albo jakiś główny scenariusz, coś charakterystycznego i właśnie tego ranka obudziłem się z taką myślą, żeby namalować obraz, który u góry i na dole będzie czarny. Jeśli to się przyjmie, to oczywiście kolory mogą być różne, jeśli dobrze się sprzeda taki obraz, ale to jest też moje poszukiwania, eksperymenty są efektem tego, żeby po pierwsze znaleźć swój styl, a po drugie, żeby tak malować, żeby się podobało po prostu ludziom. Niestety to, co namalowałem sam z własnej głowy, podobało się w Polsce, ale już w Europie nie podobało się, przynajmniej tym osobom, które dopuszczają obrazy do rynku. Dlatego szukam takiej pośredniej drogi, czegoś własnego, czegoś, co będzie wyraźnie malarskie, ale jednocześnie no sprzeda się, no bo po co mi 100, 500, 600 obrazów w domu? <laughs> Robię to po to, żeby ludziom sprzedać, bo to też sprawi mi wtedy prawdziwą radość. Kiedy ktoś jest gotów zapłacić za twój obraz, to znaczy, że właśnie dokonałeś sztuki. Moja definicja sztuki różni się zdecydowanie od tego, co w akademiach się lansuje. Zdecydowanie od tego, co większość ludzi wynosi z obiegowej opinii oraz z szkół plastycznych. Po prostu uważam, że sztuką jest wszystko, włącznie z butami. Jeśli ktoś robi, nie wiem, dzidę, czy struga fujarkę i jest ktoś, kto bardzo tej fujarki potrzebuje, jest gotów za nią zapłacić pieniędzmi, to znaczy, że właśnie powstała sztuka, bo sztuką jest to, czego brakuje w przyrodzie, a co człowiek wytwarza. Natomiast potem tą definicję oczywiście zmieniono, że w zasadzie sztuką jest tylko to, co robi artysta, tak? Artystą jest z kolei ten, kto skończył szkołę plastyczną, choćby nie umiał nawet malować. Nieważne, skończył, więc robi sztukę. Nie, to jest sztuczne, to jest nieprawdziwe. Sztuką jest to, co się ludziom podoba. No ale niestety na rynku uważam jest też coś takiego jak Sterowanie rynku, czyli urabianie opinii, mówienie ludziom, co ma im się podobać, a co im ma się nie podobać. I mam wrażenie, że z czymś takim mamy do czynienia na rynku europejskim, być może światowym, ale aż tak daleko nie patrzyłem, natomiast nie ma tego tak bardzo na rynku polskim. Znaczy tutaj media głównie odgrywają rolę. Jeśli na przykład Gazeta Wyborcza napisze, że jakiś artysta jest wybitnym polskim artystą, no to choćby nie umiał naprawdę malować, a na jego widok robiło się niedobrze ludziom, to on będzie sprzedawał się. Po prostu jest pewna grupa ludzi, która ma pieniądze, nie zna się na sztuce, nawet nie ma takiego poczucia piękna, a oni chcą coś kupić i chcą być na światowym poziomie i oni będą starali się dorównać do tego poziomu, jaki wyznacza im właśnie na przykład Wyborcza, ale niekoniecznie, bo są też inne opiniotwórcze, nawet strony internetowe ze sztuki, o kulturze i one po prostu lansują jakby swoich, nie, chociaż nie wiem na jakiej zasadzie to są swoi, według jakiego klucza, ale wyraźnie widać, że wiele osób, które nie potrafi malować lub maluje niedbale, będzie lansowanych i mówionych jako wielkich, wspaniałych artystach, wybitnych, naprawdę dzieci ładnie malują czasami. <clears throat> Nie chcę tu żadnych osób z nazwiska oczywiście wymieniać, ale no, są takie przypadki, na pewno też spotkaliście się, jeżeli interesujecie się sztuką. To sprawia, że znaczy to samo znajdujemy na świecie. Na świecie sztuka jest bardzo płytka, natomiast jest rozdmuchana dzięki mediom. Ich sztuka opiera się w dużym stopniu na Supermanie, Batmanie i ci artyści malarze powielają ten wątek nawet na bajkach Walta Disneya, no tylko że przeważnie tak w wersji dla dorosłych bardziej. I ten wątek jest ciągle powielany w kółko, jakby naprawdę nie mieli żadnych głębszych refleksji. Dlatego mówię, że to jest płytkie. Oni jak gdyby mają ten styl narzucony przez Hollywood, przez tych, co mają zdolność narzucać modę. Podczas gdy Polacy, nie tylko Polacy, bo Słowianie generalnie, bardzo lubię malarstwo Słowian, bardziej idą w piękno właśnie, bardziej idą w naturę też. I to jest malarstwo jakby bardziej dojrzałe, lepsze, na wyższym poziomie moim zdaniem. Niemniej jednak na świecie, w Europie to malarstwo niekoniecznie się sprzeda, ponieważ media tam lansują modę inną zupełnie. Tam inny gust jakby lansują. W Polsce też się próbuje tą brzydotę lansować jako coś pięknego. Ja nie twierdzę, że każdy obraz, nie każdy artysta sławny maluje brzydko, absolutnie. W zasadzie śmiem twierdzić, że na Zachodzie nawet ci najlepsi artyści pięknie malują. Tylko że jest jak taka druga liga, która jak gdyby oddziela początkujących artystów i ta druga Ta druga liga to jest naprawdę niski poziom, lansowany na siłę przez media. Natomiast blokują oni jakby możliwość przejścia tym innym, którzy by chcieli inny styl narzucić, blokują możliwość przejścia na wyższy poziom. Trzeba więc nie lada wysiłku, żeby narzucić jakiś nowy styl, żeby Słowianie się przebili ze swoim stylem, ale się przebijają. Tylko że jest problem, że po prostu jeśli nie jest to za bardzo... Znaczy musi to być na bardzo wysokim poziomie, albo według stylu zachodniego, inaczej po prostu nie wpuszczą naszych malowideł na swój rynek. Przekonałem się o tym wielokrotnie. Zrobiłem nawet taką próbę. Ja rozumiem, że moje malarstwo nie jest wysokich lotów, ale przyjmują niektóre moje obrazy do sprzedaży na giełdach zachodnich. I właśnie chcę Wam pokazać, że przyjmują niekoniecznie te najładniejsze. Zanim to do tego przejdziemy, pokażę Wam właśnie styl zachodni. Tutaj macie stronę z aukcjami internetowymi i tu możecie zobaczyć, jakie aukcje się sprzedają na tym rynku zachodnim. Ile z tego uważacie, że jest naprawdę pięknych? Ile byście chcieli, naprawdę nie wstydzilibyście się powiesić w domu, nie? Przyjrzyjcie się. Te ceny, które tutaj są, to są ceny w zasadzie z rana, wieczorem będą większe, ale no, one coś też pokazują, prawda? Musicie zobaczyć, czasami dziwnie wysokie ceny mają obrazy, które niekoniecznie będą Wam się podobały. O, to jest abstrakcja akurat, prawda? I ładna, także to mi się podoba, ta abstrakcja. Ale moda, no Beatlesi oczywiście jak zwykle. <laughs> No i takich dużo, dużo gryzmołek jest, jak widzicie. O, statki ładne nawet. Tu są też dwa moje obrazy, ta róża i ta kobieta po prawej stronie. Ta róża to jest właśnie pułapka. Chciałem pokazać, namalowałem ją w 15 minut. Chciałem pokazać, że oni przyjmą śmirę po prostu, bo się nie znają. Bo oni mają taką, jak odrzucają część obrazów i to naprawdę ładnych obrazów mi odrzucili, to uzasadniają to tym, że to się nie spodoba, nikt nie będzie tym zainteresowany oraz drugi argument, że nie osiągnie ceny 75 euro. No rzeczywiście ten obraz, ta róża niby, czy to tam jest taki, właśnie to nie jest róża, to jakiś inny kwiat, nie miał szans osiągnąć <laughs> 75 euro. Teraz dla odmiany macie Allegro, dla porównania jakiego typu obrazy są. Ale oni przyjęli tą badziewkę, jest to malutki obraz, więc tym bardziej nie miał szansy na zarobienie tych pieniędzy. I słuchajcie, no tutaj oczywiście są religijne jeszcze motywy, które tam są rozdzielone. I tu jest też na Allegro tutaj macie też klasyczne obrazy, więc jak gdyby też tam są też oddzielone, więc tam nie mogliście ich zobaczyć. Ale jeśli zobaczycie nawet nowoczesne obrazy, To porównacie. Tam było według tego, co się w tym dniu miało skończyć. Teraz też zmieniłem, pokazuję Wam na obrazy, które mają się zaraz skończyć, czyli takie, które za chwilę się skończą lub już się kończą. I zobaczcie, że też dużo więcej widoków, jakichś ładnych twarzy niż tam. I to jest polski rynek i tu się sprzedaje. I słuchajcie, tutaj możesz wystawić wszystko. Nawet naprawdę możesz dziecko z klasy na bas grać, a ojciec może, nie wiem, z pierwszej klasy, z przedszkola, a ojciec może to wystawić. Najwyżej się nie sprzeda. Albo się sprzeda. <clears throat> Allegro jest właściwie, można powiedzieć, wolnościowe w porównaniu z tym, co prezentuje te giełdy zachodnie. Na giełdzie zachodniej, przynajmniej na tej, której ja tu jestem, Catawiki, nie możesz wystawić sobie, co chcesz, tylko musisz przejść przez <laughs> urząd celny, kontrolę jakości niby. Znaczy musi ci tak zwany ekspert zatwierdzić obraz, żeby on mógł mieć w ogóle szansę wystartować w konkurencji, żebyś w ogóle mógł pokazać komuś ten obraz. Dlatego uważam, że jest to sztuczne, niepotrzebne. Znaczy oni chcą stworzyć pewnie wrażenie, że trzymają wysoki poziom, ale jeśli porównacie właśnie ich obrazy, no to one są na niższym poziomie niż obrazy Polaków. Znaczy tutaj większe znaczenie ma wyraźnie widać abstrakcja, a mniejsze znaczenie ma piękno jako takie. Kiedy obraz jest pozbawiony treści, no to nie jest obrazem. Jest co najwyżej plamy wylane, bo nawet tak się tworzy troszeczkę na zasadzie wylania przypadkowych, czy nieprzypadkowych, dobranych kolorów i tam się tworzą przypadkowe różne plamy i to ma być piękne przez sam fakt dobrania kolorów. Wiecie, tak, to tak jakby w poezji dobierać wymyślone słowa, które kompletnie nic nie znaczą, ale ładnie brzmią podczas ich wypowiadania i mówić, że to jest poezja. No, poezja bez treści też nie jest poezją. Może być co najwyżej muzyką, prawda? Dźwięki nie muszą mieć znaczenia, a ładnie brzmią właśnie. Natomiast tak samo uważam jest z obrazami. Obraz powinien coś obrazować, coś przedstawiać nam. Natomiast nie być zbiorowiskiem plam, które nic nie znaczą albo sugerują, że niby coś znaczą. Namalowałem więc tego kwiatka, który od początku miał być brzydki. Znaczy, ja doszedłem do wniosku, albo oni chcą takie brzydkie, pobadźgane i się sprzeda bardzo dobrze, ja wtedy się muszę dostosować, malować tak, jak oni chcą, albo nie wiem, albo może ci eksperci się nie znają, może wcale nie wiedzą, co się sprzeda. No i wystawiłem go na aukcję, tą europejską, i ku mojemu zdziwieniu został przyjęty.
A podczas gdy dużo lepsze obrazy, które miały jakąś treść, które miały jakąś tajemniczość, można było do nich napisać historię, wręcz powieść, mogły coś przedstawiać i dowolne, niejednoznaczne, można było interpretować na wiele różnych sposobów, ładne kolorystycznie postacie zostały odrzucone. I byłem w szoku. Myślę sobie, coś tu jest nie tak. Jeżeli to się sprzeda, to ja się nie znam, ja nie mam gustu widocznie, nie wiem, co ludzie chcą, a eksperci widocznie wiedzą. I co się stało? Odrzucili 6 moich zdecydowanie ładniejszych obrazów, a uważam, że wybrali najbrzydsze dwa. Ciekawostka, że one tutaj są, widzicie, obydwa są obok siebie. Ta Serena, czyli kobieta o imieniu Serena po prawej stronie i ten kwiatek. Jej różniło to, że ta Serena jest największym obrazem, jaki kiedykolwiek namalowałem, ma 100 cm, 100 na 60. Natomiast ten kwiatek jest jednym z najmniejszych, ma 20 na 30. Obydwa zostały przyjęte. Z obydwu byłem niezadowolony. No i co? Wystawiłem na licytację. Nie wiem, czy widzieliście. Ten kwiatek, nie pamiętam, miał chyba, nie wiem, czy w ogóle coś miał, 2 euro chyba miał w tym momencie. Natomiast Serena ma w tym momencie 15 euro. I ja czekałem na finał. Finał był około 21 godziny we wtorek, teraz w tym tygodniu. I zobaczycie, jak on się rozegrał. Ten portal aukcyjny ma bardzo fajne rozwiązania, bo jeżeli ktoś w ostatniej sekundzie będzie licytował, to przedłuża się o półtorej minuty, czyli daje szansę jeszcze innym kontrę dać. Ja Wam to puściłem w przyspieszonym tempie, żebyście się nie zanudzili, ale zobaczycie końcówkę licytacji, zobaczcie, jak to się zmienia. Tego rozwiązania brakuje akurat na Allegro, gdzie ktoś w ostatnich sekundach może przelicytować i wygrywa. Tutaj będą licytować, aż przestaną inni chcieć licytować po prostu. Czekają te półtorej minuty, dają szansę jeszcze. Czy 90 sekund, o tyle przedłużają. O, i teraz widać, już mam 35 euro, prawda? Było 15. I u mnie też się już kończy, już 40. A tamtego kwiatka nie ma. Tamten kwiatek poszedł za 3 euro. Czyli, tak jak mówiłem, eksperci się nie znali. Ocenili, że ten kwiatek ma szansę na 75 euro i po prostu się ośmieszyli. No i teraz końcówkę możecie zobaczyć mojego. To rzeczywiście było fajne, przyjemne. Ja powiem Wam, że nawet jak oglądałem wcześniej inne obrazy, to wciągnęło mnie to, jak w ostatniej sekundzie podwyższają cenę. Nawet jak pierwszy raz zobaczyłem, najbardziej mnie to wciągnęło. Nawet potem już tak bardzo mnie nie emocjonowało, kiedy widziałem własny obraz, ale cieszyło. Cieszyło, że jednak ktoś tam jest, ktoś tam przebija i komuś się ten obraz podoba, aczkolwiek nie mi. <laughs> Ja go dokończyłem całkowicie, nie miałem do niego serca, był za duży, za długo go malowałem.
Zniechęcił mnie przez swój ogrom po prostu. 65 euro. Czyli jeśli chodzi o ten zielony kwiatek, który poszedł za 3 euro, ja go już wysłałem zresztą, z tego co pamiętam do Francji, no to to jest właśnie przykład, że skompromitowali się eksperci. Podczas gdy obrazy, które odrzucili mi, wybierając tego kwiatka, na Allegro sprzedałem za w sumie ponad 600 zł. Już tych 6 obrazów, czyli ponad 100 zł wyszło na jednym obrazku. I ktoś powie, no tak, no ale to tak nie osiągnąłeś 75 euro na obrazku, tak? No, po pierwsze osiągnąłem więcej niż te 3 euro, a po drugie ten rynek ma coś takiego, że jeśli tutaj jest sprzedane coś, znaczy u nas na Allegro jest sprzedane coś za 100 zł, to znaczy, że jest duża szansa, że to zostanie sprzedane za 100 euro, bo tak mniej więcej pieniądz jest wart i tak mniej więcej ludzie, stać ludzi. Po prostu ludzie na zachodzie są 4-5 razy bogatsi od Polaków, dlatego mają więcej pieniędzy i chętniej 20 euro wydać dla nich to jest nic po prostu, czy tam 50 euro, 75 euro tak 75 zł. I mam na to dowód, ponieważ obraz, który na Allegro moja żona Basia sprzedała za 39 zł, osoba, która go kupiła, wystawiła go tutaj i sprzedała za 60 euro, a więc dużo, dużo, dużo więcej. No i jak widzicie, obraz mu sięgnął już 105 euro i na tym już się skończy. Obraz poleciał do Włoch. Wyciągnięcie z tego wniosków jest bardzo trudne, skomplikowane, uzależnione od wielu czynników. Przede wszystkim rynek zachodni wydaje mi się zablokowany przez pseudoekspertów, którzy dopuszczają kogo chcą, a kogo nie chcą, nie dopuszczą. Natomiast rynek polski jest po prostu za biedny. Mimo wszystko nawet w Polsce niektórzy osiągają większe ceny niż właśnie bywa, że większe ceny niż tam. Tylko że trzeba w Polsce mieć już wyrobioną renomę, trzeba mieć nazwisko, a wtedy na Allegro czekają po prostu na twój kolejny obraz. Kółko ci sami kupują. Niektórzy z nich zresztą potem te obrazy, ja obserwuję i jeden rynek, i drugi, te obrazy potem trafiają do tej drugiej aukcji. Także bywa też i tak. Także ja już kończę, pokazuję Wam dalszy etap. Następnym razem mam nadzieję, że pokażę Wam, jak już skończyłem ten obraz. Coś tam muszę wymalować między tymi czarnymi plamami. Dziękuję, że poświęciliście mi czas, że chcieliście posłuchać, co mam do powiedzenia. Zapraszam Was na kolejny film. Zachęcam też, naprawdę szczerze zachęcam, jeżeli ktoś ma ciągoty do malowania, niech maluje.
Ja chociaż mam doświadczenie słabe, to małe, początkujące, to chętnie podzielę się tym, co potrafię. I chętnie nawet podzielę się także właśnie tymi sposobami, gdzie wystawić, jak wystawić, jak promować, gdzie reklamować, bo to też jest skomplikowane i można troszeczkę pieniążków stracić. Albo namalować, nie sprzedać po prostu. Także są sposoby, podzielę się nimi. Jeśli tylko będziecie chcieli, piszcie komentarze, dzielcie się swoją opinią, wcale nie musicie się ze mną zgadzać. Chętnie poznam Waszą opinię. A teraz na koniec pokażę Wam obrazy, które namalowałem w styczniu i w lutym. Także do zobaczenia następnym razem.